I mapa pokazuje tutaj. Idę zobaczyć. Hello?
Oo.
T-shirt printing is here?
T-shirt printing daw.
T-shirt printing. Brother something, then the name of that.
T-shirt printing daw.
Not here?
Ah, no, not here. Puti, only puti.
Okay. Okay. Okej, to może zacznijmy od tego, że dzisiejszy odcinek sponsoruje firma Surfshark V P N. Wszędzie chodzą generatory, bo nie ma prądu w całym mieście i dlatego jest tak głośno, sorry. V P N-a używam już od dwóch lat i moim zdaniem każdy powinien, o tym dlaczego to zaraz wam powiem, a to, że teraz używam właśnie Surfsharka, dlatego, bo się do mnie odezwali z propozycją współpracy, jest to dla mnie tylko wisienka na torcie. Imitacja dżungli. Anyway, słuchajcie, co robi V P N? V P N, y, szyfruje wszystkie informacje, które przychodzą i wychodzą do waszego urządzenia, czy to jest telefon, czy komputer, zapewniając, y, bezpieczne surfowanie tak naprawdę. Dla mnie akurat najważniejsze jest to podczas podróżowania, że często przebywam właśnie w kawiarenkach, y, z dostępem do Wi-Fi. I te Wi-Fi nie są chronione zbyt dobrze. Często istnieje możliwość, y, wykradzenia danych, karty płatniczej i wielu innych danych ważnych. I to nie są żarty. Takie zorganizowane grupy przestępcze istnieją. Jak byłem na Bali, to w ręce policji wpadła właśnie taka ośmioosobowa grupa Bułgarów wykradająca dane. Więc to są prawdziwe zagrożenia. Mnie całe szczęście jeszcze nic nigdy nie spotkało, ale od dwóch lat jestem chroniony właśnie V P N-em. O, generatory przestały pracować od razu lepiej. Ja to w ogóle mam trochę banie na punkcie ciszy i spokoju. Może dlatego, że mój mózg przeważnie pracuje na podwyższonych obrotach. Anyway, co wyróżnia Surfshark z innych V P N-ów, to jest to, że może funkcjonować na wielu urządzeniach naraz. To jest również to, że chroni przed, ym, złośliwym oprogramowaniem. Ym, no i w swojej kategorii cenowej, przedziale cenowym, sorry, tak naprawdę nie ma za bardzo konkurencji. Jeżeli zarejestrujecie się z mojego linka, który jest pod tym filmem, y, będziecie mieli osiemdziesiąt trzy procent zniżki na pierwszy rok i miesiąc za darmo. Przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz fajna, którą można dzięki właśnie V P N-owi mieć, to jest to, że dostęp do treści, y, które są geolokalizacyjnie jakoś zablokowane. Czyli jeżeli jesteśmy w kraju, w którym nie ma dostępu do na przykład Netflixa, wszystkich filmów, seriali i tak dalej, No to wybieramy sobie na V P N-ie adres naszego I P, na przykład Ameryka, Stany. No i możemy wtedy wchodzić w te seriale, które są tylko wyświetlane w Stanach. Husze, nagadałem. Okej, wielkie dzięki do Surfshark V P N za sponsorowanie tego odcinka. Robicie super robotę, dzięki wam internet jest bezpieczniejszym miejscem. Pamiętajcie, człowieki, logujcie się, rejestrujcie z mojego linka. Peace and love, przechodzimy do odcinka. Yeah! No i oczywiście pan Damian musiał o czymś zapomnieć. Oj, panie Damianie, lecytynka się kłania. Najważniejsza rzecz, V P N zmienia wasze I P, także jesteście całkowicie anonimowi w sieci. Ja wiem, że tam robicie różne dziwne rzeczy, tak samo jak ja, więc to jest bardzo przydatne. Peace. Siedzę u fryzjera i czekam na strzyżenie. <clears throat> Sorry. Leci film filipiński w telewizji. Patrzcie na to.
Rigor. Ikaw ang sugong patay.
Jakie efekty, co? Dobre. Jadę na spotkanie z tancerzami. Chciałem wam pokazać, jak wygląda ulica. Trochę korki są teraz największe o tej porze są akurat. A, okej. Wszystko jasne, jakaś procesja jest. No tak, trzeba czekać. Zielone światełko, ale co tam, poczekamy. Nigdzie mi się nie pali, mam nieskończoną ilość czasu, bo jestem nieśmiertelny, znaczy moja dusza. <laughs> Ja, ale zadyma.
Fajny budynek, patrzcie. Tutaj jest ten największy kompleks y, sportowy i uniwersytet zarazem, widzicie? Dlatego tylu studentów. Okej, skręcamy tutaj. No to tak wygląda dojazd do tego kompleksu, możecie zobaczyć. Normalnie jakbyśmy byli tutaj razem. <laughs> Tancerze już są i czekają. Ponoć jakieś nowe szyki uformowali. Jesteśmy. No dobra, idę szukać ekipy. O, jest, są. Są. Hey.
Hi, Damian.
Hello.
Hello. How are you?
Good, good, good. Wygląda na to, że jest pełna ekipa. Cztery dziewczyny i dwóch chłopaków. W sumie... W sumie tak jak chciałem, żeby było proporcjonalnie, bo trzy dziewczyny i trzy chłopaków, nie wiem jakby to po dwóch stronach porozstawiać, po jednej stronie dziewczyny, po drugiej stronie chłopacy, bo ja chcę stać w środku, więc to by było takie dziwne. Tak będę ja w środku, po dwóch stronach yy, cztery dziewczyny i dwóch chłopaków. Znaczy po jednej stronie dwie dziewczyny, jeden chłopak i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wiecie o co chodzi.
Thank you, Mayor. Thank you. Ro, ro, ro.
So the only thing that I wanna ask if you us, okay, let's let's talk like about us, not you and me separately. We gonna be ready for for the weekend, yeah?
Yes, this Saturday and Sunday.
Yeah. Because I have to, you know, talk with the cameraman, rent cars and things like that, because we're gonna wait what I wanted to say.
Yeah.
Ah, so this is our final like team, yeah?
Yeah, our final seven
Uh, six members.
Yeah, yeah, yeah.
dance, I know, six members,
Six
Six, six dancers,
six dancers.
dancers, six dancers.
yeah, and you, okay.
Sorry, seven members, six dancers.
And they are for sure, everything is for sure, yeah?
Yes, they are sh- very, very. Are you sure?
Very sure.
Yeah, hundred percent.
Sunday, Saturday, okay. Sure.
We are sure, and we are ready, I think.
Okay.
Charis.
Ah, okay, because you are so small, I put the camera too high.
But still going.
<laughs> So you sure you're gonna be here next uh, weekend, yeah?
Yeah.
You in the team, yeah?
Yeah.
Okay, high five. Great, thank you so much.
Location, location.
Thank you so much.
We're so excited for the shoot.
Good, also. And you also sure you're gonna be here for shooting a video the weekend?
Yes, of course. Of course.
Okay, great. Give him
Challenge.
Adrian Uy.
Adrian, oi, Adrian.
One, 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 one.
And guys, remember to subscribe to July? July, that's how we go?
Yeah.
Yeah, July channel, because my Facebook account was hacked at the time when I was uh, uploading the video, so none of you actually
July.
Hello.
go to her channel. Link in the description.
Hi.
Yeah.
Any one of you have a YouTube channel also?
Mm.
Nako, pero
No, okay, so only her.
None.
I have a YouTube channel.
You have a YouTube channel. Really?
Nah, not late, promise.
You, you want me to link it in the description?
Sure, sure. No problem.
Okay.
I
Yes, Daddy.
No,
Later.
have no Wi-Fi.
you, you, no, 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 not, not now.
Later, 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 later. Adrian Vivo.
Drian P, that's the name, yeah?
Mm.
What, what it's about?
Uh, Fun ka nang.
Done.
<laughs> It's about dancing.
It's about dancing, okay.
Yeah.
How many videos you have already?
One. One only.
One video.
One video.
<laughs>
One videos.
Okay, so he just...
One video.
How, how about you, July?
One video.
How many videos you have?
Two or more.
Two or more?
Two video.
Also, only two videos.
Two video.
Okay. Okay.
This.
Wait, wait, wait. Focus, focus, focus. Where is the focus?
Kita mo to lagi lagi hatag kuha lagi.
Okay.
Tag one one lagi mo.
Yeah, I will link it.
Thank you.
Let's go na, dali na.
Good luck. But as I say, you have to upload more videos.
Dali na, dali na, dali na, dali na, dali na. Dali na.
Lagi.
Or magana pag crop top pod mo.
Let Ayo,
<laughs>
Yeah, yeah, I like that.
Ah, this, this is really bad idea.
Amli si Jamie.
What if you like?
Okay guys, so I'm actually gonna go to, to check the t-shirts right now and you just, you know, enjoy yourself, yeah?
Okay.
Yeah.
And see you when?
Yeah, thank you.
Tomorrow?
Again,
Tomorrow again.
Tomorrow?
every night
Here in tomorrow. Every day.
Okay.
Every night until the night close.
Every day. Every day.
until the shoot day.
<laughs>
Okay. Okay. Thank you. See ya.
Bye. Thank you.
See ya tomorrow. Bye bye.
Yeah, bye.
Bye! See you, Damien. Peace out.
See ya, see ya. Peace out. Tak naprawdę ja nie muszę tutaj codziennie być przy nich, ale wolę być, bo nauczyłem się tego, że jeżeli chcesz, żeby coś było dobrze zrobione, szczególnie na Filipinach, no to trzeba tego pilnować. No i wolę przyjechać codziennie do nich, dać im pieniądze na jedzenie, przebić piątkę i dzięki temu mieć pewność, że ta ekipa, która jest zebrana, dotrwa do weekendu, że będą regularne próby i w weekend będziemy mogli faktycznie to wideo kręcić. Teraz tylko, Matko Naturo, proszę cię o pogodę, sobota, niedziela, please. Hello? You sell load?
Yes. Load? Yeah, yeah.
Load, yeah. Can I have for Globe?
Yeah.
Kupuję doładowanie do telefonu.
Eh, Can you please write your number here, please?
I need my mask. Okay. Do you have the mask because of the coronavirus or?
Yeah, yeah.
Yeah?
Because I have existing uh, ailment. Uh, that's why I use mask.
Ah. Okay. O, patrzcie. Tutaj się zapisuje numery. Muszę zapisać numer. Okay.
How, how much?
Sorry, fifty. Only fifty, yeah.
See?
Mm.
Ano na na daw? Depositohan.
It's gonna be fifty or more?
fifty-three.
Sa kwatro.
fifty-three? Okay, I have to give like that. Oh no, wait. Hello. Słabe są promocje na, na internet w telefonie. Najlepsza promocja, taka największa i najbardziej wypasiona, kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych i to jest na miesiąc i tam jest osiem, osiem giga danych tak naprawdę na miesiąc za siedemdziesiąt pięć złotych. Więc porównajcie sobie to do Polski, gdzie słyszałem, że ceny są już naprawdę śmieszne w porównaniu do tego, co jest tutaj. No i tak, żeby wklepać teraz, mam Go Surf trójkę. Trzy. Tak. Za pięć złotych. Na trzy dni. Za, no, za trzy pięćdziesiąt. Subscribe.
Thank you. Przyjechałem do miejsca, w którym niby drukują koszulki. Kurde, mój skuter się zaraz wywali. Ale to miejsce w ogóle wygląda jak zwykły dom. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Właśnie. No ale widzę, że tam, że tam się coś dzieje i mapa pokazuje tutaj. Więc idę zobaczyć. Hello? T-shirt printing is here?
T-shirt printing daw.
T-shirt printing. Brother something, then the name of that.
T-shirt printing daw.
Not here?
No, no, not here.
Okay. Okay. Według mapy to tutaj, ale to raczej nie jest to miejsce. Sorry, do you know the Marcus brother printing t-shirts? Yeah. Okay, thank you. I don't know, like
Here. You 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 read
Upper Mansion Roxas Compound, Lope Glovasas Rojas.
Ah, Rojas. Over there, over there.
Over there, yeah?
Yeah.
On the other side.
On and uh, on the light that you know that you see that light in the pole that that, that that is uh,
Yeah, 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 yeah. Okay, okay, thank you. I'll take my scooter and go there. Thank you.
ah <laughs>
I have a scooter there, yeah, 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 yeah. No dobra, może się znajdzie, zobaczymy. <laughs> A nie, to nie jest tutaj, nie znalazłem ich. Jutro pojadę do jakiegoś centrum handlowego i tam poszukam. To było po prostu najlepiej ocenione miejsce na Google Maps. No ale na tą chwilę wygląda, jakby nie istniało. Deszcz zaczął padać, się postanowiłem schować w Jollibee. No ale przydałoby się coś zamówić, tylko patrzę tutaj na ich menu. Czy mają coś zdrowego, typu jakaś sałata albo cokolwiek. Uh-uh. Niestety nie ma. Lody mogę sobie kupić, o. Stwierdziłem, że nie będę na siłę niczego zamawiał, chrzanić to po prostu. Nie będę jadł lodów tylko po to, żeby postać sobie w Jollibee. <laughs> W ogóle jaka atrakcja, w Jollibee postać. No ale trochę pada. No ale tutaj jest daszek taki. Zauważyłem daszek, więc wyszedłem i mogę stać sobie bez jedzenia lodów i innych w ogóle niezdrowych gadżetów. Przy okazji możecie zobaczyć ceny wachy na Filipinach. czterdzieści pięć przecinek czterdzieści pięć to jest ropa, no i pięćdziesiąt trzy normalna benzyna. W przeliczniku no czterdzieści pięć peso to jakieś trzy pięćdziesiąt złotych. O, tu jest dobry patent. Na skuterze z parasolką. Hehe.
Fajne diody te trajki często mają pomontowane. Ładny efekt to wygląda, szczególnie jak jest dużo ciemniej. Wczoraj mi się nie udało znaleźć miejsca, w którym produkują, <laughs> produkują, Jesus, nie produkują, tylko drukują, robią koszulki. No to idę teraz poszukać tego miejsca. Dostałem wskazówkę, gdzie go szukać, więc idę w to miejsce. B Q Mall się nazywa. Ładna pogoda wróciła, oby się utrzymała do weekendu. Dzisiaj jest wtorek, więc jeszcze trochę zostało. Okej, to jest gdzieś tutaj. Tylko teraz trzeba znaleźć to miejsce. Przy Dunkin' Donut gdzieś. Lecimy. W ogóle ten mall jest ciekawy, bo jest taki trochę post-P R L-owski i wygląda, no, tak jakby był... Znaczy człowiek czuje się tak, jakby się przeniósł do czasów komuny, tylko gdzieś w jakimś azjatyckim kraju. Dobra, gdzie jest ten Dunkin' Donut? A tu jest Dunkin' Donut. Więc koszulki tutaj, są koszulki.
Yes, sir.
Hello? I need to print some t-shirts.
Color, sir.
White.
Size, sir.
Uh, four small and two medium and one large. But the, the small have to be like, uh, how you call that? For girls, that it's like that. You know, like a top.
Natay ka ng para babae nga ubos ra. Kitang pusod.
Ah, you mean crop top?
Crop top, yeah, crop.
Crop top. Oh, wala lang. Sir Black. Wala na lang. Pwede ibutang ato mga cellphone diri dai. Uh, sir, we don't have crop top.
You don't, you don't have crop top?
We just have t-shirt.
Okay, do you know?
Hi. Sir, you can buy your own crop top and we can print here.
Okay. Where can I buy it? Do you know where?
Maybe in there, verb.
Oh, here.
Yes.
Okay. Nie mają crop topów. Powiedzieli, że może tutaj będą mieli. Ten pan, którego widzieliście, on zawsze tutaj stoi. Podejrzewam, że świadek Jehowy. No i takich typów Traffic Enforcement wprowadzili. Dużo więcej ich jest, od kiedy trzeba jeździć w kasku.
Jackfruit. Ostatnio ktoś się pytał, czy jest na Filipinach jackfruit. To tak, jest jackfruit tutaj. Nie mylić z durianem, bo wiele osób myli. Rozmawiam z Jack Chris, choreografem. Nie mogę znaleźć tych koszulek dla dziewczyn i próbuję się dowiedzieć, gdzie można je znaleźć. No i wymyśliła. Jednak mężczyzna uwięziony w ciele kobiety ma inne pomysły niż zwykły mężczyzna taki jak ja. Wymyśliła, żeby kupić normalne koszulki i związać je po prostu i będą wyglądać jak takie właśnie crop top. <laughs> Dobry pomysł. Patrzcie na ten wóz pancerny. Wygląda, jakby Tesla go wyprodukował. Tutaj właśnie tak wygląda większość wozów pancernych na Filipinach. Są jeszcze bardziej odjechane niż ten niektóre. Problem w tym, że potrzebuję toalety i jest to number two actually. Bardzo kiepsko jest z toaletami, więc żeby znaleźć dobrą toaletę, muszę iść do restauracji, coś kupić i tam skorzystać. No i tak muszę niestety zrobić. Nie wiem, o co chodzi z tym szpitalem, ale w ostatnim odcinku to właśnie stąd wybiegł ten typ, którego goniło później piętnastu innych typów. A tutaj stoją teraz tam, nie wiem, czy widzicie, nie widać za bardzo, ale stoi dwóch typów i trzyma jednego typa, o tego w niebieskiej koszulce. Trzymają go i czekają chyba na jakiś pojazd. Nie wiem, on trochę wygląda, jakby był wariatem, ale nie wiem, to może być złudzenie. Oni cały czas go trzymają. Podejrzewam, że to jest jakiś psychiczny albo przestępca, albo psychiczny przestępca. Oni przeważnie są psychiczni. No ale muszę się zawijać, bo niestety dwójeczka ciśnie. Ten pan pod tym napisem Rose Pharmacy naprawia buty. Kupuję kawę, żeby móc skorzystać z łazienki. Wiadomo, kawa i łazienka idą w parze zawsze. Okej. Najlepszy kibel w mieście. Pomyśleliście, że nie zabiorę was tak daleko w czeluście swojej fantazji? No to się myliliście. Okej, a więc mamy tą grupę na Facebooku, która się nazywa Damian Dancers. No i tam piszemy różne wiadomości, no i po prostu oni tyle piszą, że ja nie jestem w stanie za nimi nadążyć i tego wszystkiego przeczytać. To jest, to, to było ostatnie pięć minut. Pamiętacie tą scenę z Pulp Fiction, jak Uma Thurman wraca z toalety i mówi do Johna Travolty, że she, Okej, improwizacja. Czy nie lubi, jak jest w restauracji, zamówi jedzenie, pójdzie do toalety, wraca, jedzenie czeka na stole. Taka kultowa scena. No to właśnie taką kultową scenę mam tutaj teraz, tylko że z kawą. Wróciłem z toalety i mam kawę. Smacznego. Mają tutaj mega dobrego New York cheesecake'a. No ale postanowiłem, że nie będę jadł słodyczy częściej niż raz na tydzień. A zjadłem już dwa razy w tym tygodniu. No jeśli faktycznie to prawda, no to idealnie. Sobota i niedziela, słońce, poniedziałek też, a my potrzebujemy tylko sobotę i niedzielę. Yes, please God, thank you. No dobra, słuchajcie, koniec dzisiejszego odcinka. Za dwie godziny mam spotkanie z tancerzami, idę szukać tych koszulek. Dzisiaj jest środa. Planowane zdjęcia teledysku to sobota, niedziela. Oby wszystko było dobrze. Peace out.